Siemano majsterki, dzisiaj będzie precyzyjna robota. Musimy się pozbyć tych belek, jednej i tamtej drugiej. Miejmy nadzieję, że nic się nie zawali. Także będziemy dzisiaj to wycinać. I co? Tu na górze nie wiem, czy będziemy robić takie coś jak tutaj jest, to z drugiej strony. Ale chyba raczej tego nie będziemy robić. Zobaczymy jeszcze, jak to wyjdzie w praniu. Na razie usuniemy jedną. Poczekamy jeden dzień, zobaczymy, czy nic nie będzie strzelać. A później będziemy wycinać drugą. To najpierw zabieramy się za jedno, za tą pierwszą. I co? Plan jest taki, żeby przyciąć ją gdzieś w tym miejscu, wyłamać tą górę, później przyciąć tu i później już tu dociąć te dwie deski i na dole. I zobaczymy, jak to będzie szło. Mam nadzieję, że łańcuch w pile ostry, bo drewno pewnie twarde. Zabieramy się za robotę. Trzeba jeszcze przyciąć kawałek, bo nie wyjdzie. O, teraz powinno wyskoczyć.
Coś ciężko idzie. Muszę wziąć drabinę. Drabinę. Jak to tam się trzyma? Masakra. Wyszło. Dobra, bo to był taki trzpień wyrzeźbiony i wsadzony. Dobra, jedną mamy. Teraz bierzemy się za ten wspornik tu. A później może to wytnę i tam jakoś to wkręcę czy coś. Zobaczymy, żeby to się tam trzymało na górze. O, to wyglądało tak i tu był kołek ten drewniany na górze, co jest wbity tu, żeby nie wyskoczyła. Dobra. Teraz musimy sobie ją uciąć w tym miejscu, tylko żeby nam na nogi nie spadło.
Spróbujemy sobie ją wyłamać. O, nie pójdzie. No i dobra. Jedną mamy wyciętą. Elegancko. Tą dziurkę tam się, tutaj się coś dotnie jakąś tą, jakąś deskę, żeby tutaj to ładnie było. A tu się jakoś zapianuje pianką. Piana musi być. I tu na górze też. Jak wytniemy tą drugą, tu chodźcie z tej strony. Tam jest też taka dziura na górze i też trzeba będzie dociąć sobie łatę, wpuścić w środek, skręcić, żeby to była jednolita deska. No to co? To teraz bierzemy się za drugą. Łatwo poszło. Dzień sobie odczekamy. Zobaczymy, czy tu się nic nie będzie działo, ale raczej nie powinno.
What?
Zajmiemy się może najpierw... Nie, najpierw się zajmiemy tą belką, a potem będziemy robić te takie zaprawki. Dobra, majsterki. Bierzemy się za tą drugą belkę. Konstruktor był, zobaczył, powiedział, można wycinać, to co? To wycinamy. Postało trochę, patrzyliśmy, czy, czy coś nie będzie się działo. Nic się nie dzieje, to można ciąć. Dobra. Teraz sobie musimy ją wyrwać. A ona sama wyjdzie, nawet nie trzeba. O. Dobra. To co, teraz będziemy się brać za dół. <clears throat> Ciekawe, czy dół też tak fajnie wyjdzie jak góra.
Fifteen minutes later.
No i dobra. Już mamy usunięte dwie strony. Od razu więcej miejsca się zrobiło. Teraz zajmiemy się tutaj tymi wszystkimi dziurami. I tam na górze coś trzeba będzie dosztukować, żeby, żeby nie było takich dziur. Może nie wiem, może utnę z tego. To jak jest, może to utnę piłą. I to powinno tam wejść elegancko. Nie trzeba będzie nic sztukować. Zaraz będziemy myśleć. Najpierw sobie tu porządek zrobimy. No to widzimy się za chwilę. Wzmocnimy sobie jeszcze tymi długimi wkrętami tą belkę. O, jeszcze sobie tu od góry walniemy. O, elegancko doszło. I teraz bierzemy się tutaj za ten. Tu na dole mi się wydaje, nie wiem, czy tu dociąć kawałek płyty, dokręcić, ale chyba dotnę. Dotnę kawałek płyty. Bo chciałem tu na początku wypełnić to całe pijaną, ale tu mam gdzie przykręcić. To dotnę taki kawałek płytki i będzie gitara. Kawałeczek już jest. O, elegancko pasuje. Sobie go przykręcimy. Aha. O, i elegancko. I tutaj sobie wpuścimy pijankę.
Uszczelnimy sobie. Dobra. To teraz bierzemy się za tamtą drugą stronę. Tutaj musimy coś włożyć pomiędzy to i, i wymyśliłem, że akurat wchodzi taka łata. To dziabniemy sobie tą łatę tutaj.
Oh my God! Wow! Oh my God!
O. A resztę oczywiście uzupełnimy pianą. Dobry bit. Nie ten bit. O, przywiercimy sobie ją w ten sposób. Na równo. O, i elegancko. Tu może jeszcze jakąś deskę wsadzimy. Zaraz jeszcze coś zmierzę, może coś będę miał. I z drugiej strony się złapię. No. Mam tu taką płytkę, może ona wejdzie. Na siłę. Oj, chyba nie wejdzie.
No, God! No, God, please, no! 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 No!
Dobra. Nie wejdzie. Znalazłem coś cieńszego, może to wejdzie, o. Może wejdzie. Chodź tam, kurde. Nie ma jak uderzyć. O.
Dobra. O, trzeba to tylko skręcić dwoma wkrętami. Podajcie mi tam wkręty, majstry. O, dziękuję wam bardzo. Złapiemy sobie ją tutaj. O, i teraz będzie moc. Jeszcze może sobie złapiemy pod kątem do tej belki, bo ona coś się jakoś, jakoś się chwieje. O, teraz będzie się trzymać. Jeszcze jedną może złapiemy. O, ona spróchniała. Ja nie wiem co. Kurde mać. O, to będzie to. I teraz tu coś trzeba wykombinować. Jeszcze nie wiem, jak to przykręcić, bo nie mam do czego. Nie mam tu jak nic przykręcić. Zażygamy te całe pijaną i będzie spokój. O ile mi starczy. Dobra, może starczy na razie. O, żeby nie... Jak spuchnie, to żeby nie rozsadziło nam podłogi. O, i ładnie sobie na równo przytniemy nożykiem, a tu nie trzeba. I będzie miód z cebulą. I teraz wkładamy sobie je w ten sposób. Dwie, a trzecia wejdzie na styk. Trzeba będzie młotkiem bić. Mam nadzieję, że wejdzie.
O, widział pan? A ta wejdzie tu. O! Trochę się ją później podhebluje. Przyłapiemy sobie ją jednym wkrętem. Normalnie jak stąd. Jeszcze też tu sobie przyłapiemy. Wejdzie, wejdzie. Trochę bardziej wyszła. No i dobra. Coś takiego będzie. Tu jeszcze się siuknie pianką dookoła. O. Żeby uszczelnić to wszystko. I zaraz wam pokażę, jak to będzie wyglądać na, na koniec.
No i elegancko. Dobra majsterki, kolejna bardzo dobra robota. Pamiętajcie o subskrypcjach i łapkach w górę. Piszcie komentarze, klikajcie dzwoneczek, żeby być na bieżąco. Zapraszam do poprzednich odcinków, żeby sobie przypomnieć, jak to wyglądało na początku. No i co? Do następnego. Nara, paka, cześć.